I w ogóle super jest właśnie, właśnie gorąco.
Czekaj, kurde, gorąco, muszę zdjąć tą bluzę, kurde.
Gdybyś mógł, to podaj mi, mi koc, bo z kolei mi jest od spodu zimno, a podłogą zimno.
Który?
Który koc? Cholera. No dobra, to siedź, ja zaraz wezmę.
Może ten się...
Nie.
Ten tutaj jest czerwony taki.
Co? Nie, ja się opieram się ten koc.
No dobra.
Dobra, dobra, podaj mi zielony, bo podłoga jest zimna. Właśnie. No słuchajcie, widzowie, spotykamy się teraz pogadać ogólnie o życiu. Czysty chociaż trochę?
No czysty, no luzie.
No, no dobra.
Ja sobie herbatkę wypiję, normalnie, tu jest herbatka.
No jasne. No herbatkę, herbatkę mamy, to jest tak jakby tea time. E, oczywiście brytyjski tea time to zawsze godzina siedemnasta, a my teraz mamy taki tea time o godzinie hmm, dwudziesta, dwudziesta dwadzieścia. No ale jest git, słuchajcie. Mm. Okej, słuchajcie, możemy dzisiaj pobawić się w rysowanie. Weź trochę przycisz. Weź ten ciszej tą muzykę, tą nutę. Okej, zobaczymy, kto w ogóle jest na teraz. Jest ktoś? Jeszcze na razie nie ma.
No właśnie nie ma nikogo. Jest zero osób.
Jeszcze nie ma nikogo.
Trzy.
Zero osób. Dobra. No to na razie jak jest zero osób, no to niech sobie sprzęt, sprzęt tu leży. No i sobie gadam. Okej, git. Hmm. Hmm. Jak tam ciasto? Sprawdź. To przy okazji ciasto wstawiliśmy.
Dobra.
Hmm. Po co aż z drugiej strony idziesz? Sprawdź tu, no tu wszystko widać.
Nie no, jeszcze się robi, jeszcze.
Jeszcze się robi?
No.
Dobra. Okej. Okay. Fajnie.
Zero osób, ja pierdzielę.
No co powiecie? Wy tam. Mam jakby co sprzęt do rysowania.
O, jedna osoba, witamy, witamy.
Witamy, witamy. Jedna osoba już jest, ma tu sprzęt do rysowania i zaraz będziemy rysować. Jak coś powiecie, żeby coś...
Czołg, czołg, czołg. Dawajcie, piszcie, piszcie w komentarzu czołg.
Co czołg czołg? No.
No, czołg. No, czołgacz.
Czołg czy czołgasz?
<laughs> Czołg.
Mhm. Okej. Czekajcie, akurat ten ołówek musi być zatemperowany. Jest teraz też, dobra, no to robimy czołg. Czołg będzie takie coś. No tak, czołg ma gąsienicę. Nie, to. Jeszcze ma takie dodatkowe kółeczka. Okej.
I o, to trochę jak samochód ci wyszedł. Tu musi być wieżyczkę mieć, lufę, klapę, antenę.
No czołg, czołg. Ty, no wychodzi ci, człowiek.
Tak. Dobra. Wyszedł czołg. Coś w ogóle widać?
Bliżej, bliżej, bliżej. Bliżej, bliżej.
Tak?
Czekaj, ja pokażę.
Widać teraz?
No.
Cześć. Y, o, o.
Czołg, kurde, nie?
Dobra, mamy czołg. Pokaż trochę dłużej. Przytrzymaj tak. To lepiej to pokazujesz.
Piszcie komentarze, czy zajebiste jest.
No jest.
No.
Dobra. Okej.
<laughs> Śmieszy mnie to, co to napisano, nie?
Dobra, na razie. No, no mnie też to trochę, trochę, trochę śmieszy.
Co nie? Ale to między nami.
No. To między nami, tak.
Ale to śmieszy.
No, no i zgadza się.
Polecam herbatę czarną, bo ona jest zdrowa. Co nie?
Tak, z tym, że po czarnej herbacie, czar, czarna herbata trochę nakręca i nie wiem, czy się da łatwo usnąć, a lepiej na noc to pić szklankę ciepłego mleka.
No, albo wodę, normalnie.
Hmm? Co się z tym gównem dzieje? Weź tu. Hmm. Hmm.
<laughs>
Okej. Dobra, jakieś es em esy dobijają się.
Ja. <laughs> Miesza z tym, kurde.
Chrzanić to.
Co ty sprawdzasz?
No nie wiem, co się, co się, co się w ogóle z tym, z tym, z tym, z tym dzieje.
No i teraz. Ty. Kurde.
Nie wiem, co się, co, co się w ogóle z tym dzieje. Hmm. No. No, przy okazji z tyłu to widać ten, moje dzieło sztuki, mój obraz. O, teraz mogę dokładnie pokazać. To jest moje, moje stare dzieło sztuki.
Nie pokażę. A no tak.
Tytuł ma, już nawet nie pamiętam. I, i, jakoś tam ogrody zmierzchu. Jakoś tak.
Czekaj, sprawdzę ciasto, nie?
Okej, sprawdź ciasto. Tak, wstawiliśmy ciasto, ciasto drożdżowe i bezę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hmm. Dobra. Muzyka, muzyka leci. I ta muzyka jest taka bez praw autorskich, można sobie ją puszczać, słuchać, ile tylko się chce. O, kto tam jeszcze jest? Kto tam jeszcze jest? Póki co nikogo nie ma. No, czekamy. Okej.
A przy okazji chciałem pokazać wam moje dzieła, które są na ścianach. Tak wygląda mój dom. I tak, i takie coś. No. No i co, jak tam? W porządku ciasto? Tak? O to, o to, o to chodziło?
No.
A, dobra.
No tak.
Okej, fajnie.
A mnie nie widać. Ej, no.
No to usiądź bliżej, to będzie, będzie ci widać.
O.
No właśnie tak.
O.
I co, cały czas nikogo nie ma tam?
No nie.
Nie ma.
No nie ma.
Dobra, siedzimy, czekamy. No może, może będzie ktoś tam.
No to piszcie coś w komentarzu albo coś.
Tak, jakieś komentarze. Mhm.
Nie, no nie wiem. No zawsze od samego rana mam śmiech, nie wiem czemu.
No, no to dobrze. Lepsze to niż byś płakał.
W sumie... No w sumie tak, nie?
No, oczywiście, że tak.
Jo.
Dobrze, w każdym razie narysowałem czołgi. Jak ktoś chce, żebym coś narysował, to oczywiście.
Ja też coś narysuję, ej, bez kitu.
A to proszę, trzymaj.
No w sumie coś zajęty będę czymś.
Dobrze, dobrze.
Ocenić mój obraz.
Mhm.
Nie, ten ołówek nie działa.
Tak. Mm. Tu herbatka. To, to, to sobie, sobie wezmę, naleję coli. Też, też można.
Herbata z kolą też się może.
Mm, dobra jest. No. O. Coś Karol rysuje. Karolek, co tam?
W szkole też to rysowałem, więc nie wiem, czy mi to wyjdzie. W ogóle.
Pokazać mogę, no nie?
No możesz, możesz, no.
Proszę. Uwaga, Karolek rysuje. Zobacz, czy dobrze widać.
Dobrze widać, widać. Dobrze. Czekaj, bo ja coś tu wyjdzie, nie wiem, czy coś.
Mhm. No, no.
Czekaj, co miało być jeszcze? Tak, tak. To szło tak. Mm.
Co to, jakiś wiatrak, czy co?
Nie wiem, takie coś z dupy rysuję, nie?
Ale fajnie.
Takie coś w myślach mi w głowie się.
Ale dobrze, dobrze, to nawet nie musisz tłumaczyć, co to jest, bo myśli i wyobraźnia dyktują ci, znaczy, no i ty odtwarzasz to i to nieważne, co to jest.
Nie, no, nie wiem, co ci się to przypomina.
Trudno powiedzieć, jakieś chorągwie, śmigło, śruba, to może być dwie chorągwie, dwie flagi jakieś takie, ale dobrze, no dobrze, rysuj, zobaczymy, co z tego ci wyjdzie. Chyba jest tu ktoś w ogóle? Nie, nie ma jeszcze.
Mi to przypomina trochę jak jakiś, kurde, ptak. Nie wiem, jak tobie.
No. Ty, przyszedł ktoś tu? Zobacz na to.
Zero osób jeszcze. Zero. Nie, jakiś tam napisał.
Jest, jest ktoś. Jakiś Justice, Justice, Ela, siema, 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 siema.
Just Elo, siema, siema, siema.
Nie wiem, czy się znamy, czy nie.
Nie wiem, trochę mi przypomina jakiś orzeł albo coś tam, nie wiem, jakiś...
Nie wiem, czy orzeł, ale to okej, nieważne.
Co ci przypomina?
Nic, ale fajne.
No.
I to nieważne, co przypomina, ważne, żebyś rysował. I jakby co więcej ołówków tu jest. No, szanowny widzu, przedstaw się, czy znamy się, czy się nie znamy. Jak się nie znamy, to miło, że nas oglądasz, a jak się znamy, to też miło, że nas oglądasz.
Nowy subskrybent, no, no to, to,
No tak. Nie wiem, czy subskrybent, ale widz to też yy, bardzo ważne.
doprawię tego czołga normalnie tutaj.
A, czołg poprawiasz.
No.
No, fajnie. Czy wystarczy, że powiem elo, czy trzeba napisać elo?
Nie no, wystarczy powiedzieć, że
No, elo. Dobra, w, każ w każdym razie yy, bawimy się teraz w takie, w takie rysowanie. No nie? I jeżeli ty chcesz, żebym coś narysował szybko dla ciebie, to napisz w komentarzu, no to, no to zaraz to zrobię kilkoma, kilkoma, kilkoma ruchami.
lubisz w komentarzach.
No. Zobaczymy, jak Karolkowi idzie.
No czołg teraz doprawiony jest git.
A, ty poprawiasz czołg teraz.
No zaraz zobacz, jaki tu dojebany czołg, nie?
No, no.
Zobacz.
Fajne.
Jest git.
No pewnie, że git.
Teraz trzeba U W napisać.
U W? U W.
<laughs> Nie no, żartuję.
Ale dlaczego nie? U W jest fajne.
Nie no. Dobra, jest git, jest git.
Taki bardzo popularny, znany mem z dawnych czasów. Wszyscy mówili U W. A, a z tego co przy okazji, co, właśnie, co to znaczy U W? To jest, to jest też bardzo ważne. No, bo, bo ja akurat nie wiem, czy wiecie, ja dowiedziałem się, co to znaczy U W. Ty pamiętasz? Bo wtedy sprawdzałem i się, się dowiadywałem, to wtedy byłeś tutaj. No, co znaczy U W?
Jeszcze coś tam, kurde, zapomniałem.
No. A umiesz powiedzieć U W ładnie?
Nie no, już nie teraz, no teraz.
Dobrze, dobrze. Bardzo ładnie mówiłeś U W, jak byłeś mały.
Ale jak byłem dzieciakiem, nie? Teraz to już uhuhu.
No jak byłeś, byłeś, tak, jak byłeś dzieciakiem, to bardzo ładnie mówiłeś U W, teraz już, już, już może nie aż tak, ale y, w każdym razie U, U W znaczy, e,
Dawaj mi. Daj mi.
okej, chłodno, nie? W krajach azjatyckich, chyba w Japonii, U W oznacza zachwyt, y, coś takiego jak po angielsku się mówi cute. It's a cute. Na przykład o, jak jest takie w sensie słodki, sympatyczny, na przykład na widok jakiegoś małego pieska, kotka, się mówi cute, nie? To tam y, chyba, chyba właśnie w Japonii się mówi uh, no jakoś tak, no. No i to stało się bardzo, bardzo, bardzo popularnym memem, a możesz włączyć U W, tak? Chcesz? No to możesz włączyć.
No nie, co to jest, jest, czekaj. O, patrz.
Co?
Czekaj. Patrz.
U.
<laughs> I odwrócę twarz.
Nie, no jest fajnie, ale tak, tak widzowie nas widzą?
No widzą, no co?
W ten, w ten sposób nas widzą?
No odwrócę.
No dobra, może być.
Nie no dobra, zostawię to, czekaj.
No dlaczego nie? Przynajmniej ciekawie. No, trochę inaczej niż, niż normalnie.
O kurde, co to jest?
U, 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 u.
Uuu.
No, teraz to...
Twoje ręce, a jesteśmy opętani.
Aha.
Nie no dobra, dobra, trzeba... Normalnie jak widzieć.
Ojej.
To, to się...
No, to, to nawet ciekawe.
<laughs> Nie no, dobra. Czekaj, idę sprawdzić ciasto.
Czy tak, ten, a sprawdź ciasto właśnie. Tak, bo jeżeli ciasto by się długo robiło, to, to trochę, no właśnie, to się spali.
To się spali.
No ja na tym się kompletnie nie znam. Karol jest cukiernikiem, kucharzem, uczy się w takiej branży, no i być może mu się uda coś dobrego zrobić. Jak się uda, to dobrze, to jeszcze pokażemy. Jak się nie uda, to najwyżej uda się później. Zresztą, zresztą nieważne. Okej. Jak tam ciasto sprawdziłeś? I, i co, cały czas nie?
Dobra, no to, no to nie wiem, no to nastaw jeszcze, jeszcze, jeszcze raz coś tam.
Jeszcze raz?
No jeszcze raz, no, no to nie, to, no to nie ma wyjścia. No.
Dobrze, że się nie spaliło, chociaż i to.
Tak, albo, albo być może tam trzeba, trzeba ten pie, piekarnik chyba y, to może trzeba ten piekarnik tam powyczyścić tam tym papierem, no właśnie, właśnie.
Doprawić coś. Bo ja jestem od cukierników, wiesz o tym, więc ja się znam na tym. Chyba tak.
No i, i do kitu nie wychodzi nam to, to ciasto, ale może będzie dobrze. Mm. Ta muzyka jest taka, taka trochę, trochę nijaka. I co, jak tam ciasto?
Trochę kiepsko, ale jest git, no.
Cały czas kiepsko? No to kiepsko czy jest git?
Trochę kiepsko, a nie wiem, no.
Cholera.
Kiepsko. Dobra, to nie wiem, no.
Nie. No to ciasto nie wyszło, nie wychodzi.
Mm. Czekaj, zaraz jestem.
Mhm. Przepraszamy na moment.
Co się stało? Coś podane. Siema, siema, to ja Karolek.
No tak. Ojej, okej. No, sprawdzałem to ciasto jakby co. No i nie za bardzo, no nie za bardzo tu, tu wychodzi.
Jak? No właśnie mówię.
Prawie się spaliło, więc nie ma czym się chwalić, nie ma co pokazywać, bez sensu. Ale dobra, zobaczymy jeszcze. Z, zrobimy tak, że nastawimy to ciasto jeszcze raz i może wyjdzie.
Od początku.
No, no zgadza się.
To tam jeden list, tak? Tam co napisałem, no.
Jeden tylko. No dawać, wpisać coś w komentarzu, może coś narysujemy.
Eee. Spoko, spoko, możemy rysować, nie? Jasne, że tak.
Narysuj stadion.
Stadion.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, rysuję stadion. Może być tu pod, pod spodem?
Mhm.
Tak, dobra, to pod spodem, okej. No to robię stadion. Tu zaraz, e, tu gdzie miesz-, e, mieszkamy blisko, jest taki stadion Warszawianka się nazywa. I ten stadion jest kompletnie zaniedbany.
Ja go zaraz doprawię, co nie?
Mhm. Jest kompletnie zaniedbany, ale jest. I, i teraz ten, y, te trybuny, które kiedyś były, to zarosły całkowicie krzak.
Serio?
Może byłeś tam ze mną raz, z drzewami, krzakami.
No, no tak, rzeczywiście, no rzeczywiście.
No. Jest całkowicie wszystko zarośnięte, jak chodzi o te, o trybuny. Natomiast jeżeli mówimy o samej płycie stadionu, to jakieś tam firmy to wykorzystały i zrobili z tego, podzielili to chyba na trzy części. No. Podzielili to, zdaje się, na trzy, trzy części i, i to wynajmują za kasę. Ktoś tam chce pograć, to po prostu wynajmuje to. No i tam, i pamiętam ten stadion, to był kiedyś fajnym miejscem, jak, jak pamiętam za dzieciaka, to lubiłem tam sobie chodzić. A z innymi dzieciakami chodziliśmy, bawiliśmy się tam. No. To jeszcze kiedyś, jak internetu nie było, uwielbiałem tam, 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 tam przychodzić, fajnie było.
To nie moje czasy teraz.
No nie. Jak ja byłem dzieciakiem, to nie było cię na świecie i ci powiem, że wtedy fajnie było, że nie było telefonów komórkowych i internetu, bo wszyscy się spotykali. Każdy wraca ze szkoły, wychodzi z domu i normalnie na podwórko, wiesz, na rower, na nie wiem, po prostu piłka, podchody, zabawy, gonitwy po podwórkach, po jakichś tych, po, po piwnicach. Wyobraźcie sobie, że nie było nawet domofonów. Wszystkie klatki schodowe były potwierane, można było wejść, wyjść w każdej chwili. Co ciekawe, piwnice były też pootwierane. I ganialiśmy się. Fajna była zabawa wchodzić piwnicą jednego domu i wychodzić piwnicą drugiego domu.
Serio?
Tak, tak, tak było. Po, po piwnicach, po klatkach schodowych, po strychach. Kiedy było zimno, to siedzieliśmy po klatkach schodowych, po piwnicach. Kluby sobie robiliśmy. Kurczę. A teraz to wszystko zamknięte, tu nie wolno, tam nie wolno, a to domofony, a to... No i, i tylko wszyscy siedzą przed, przed ekranami. Oczywiście do, do, do tego dostosowuję się i też, i też korzystam z tego internetu, no bo ciężko, żeby nie, skoro jest, trzeba, trzeba skorzystać z tego internetu, ale jednak to nie jest to samo, co kiedyś było.
Ale dobra, czasy się zmieniają, trzeba się dostosować i ogólnie jest fajnie. No, czekaj, czekaj, tu było takie, to też krzaki takie, o, du-, duże takie drzewa. Mhm. Dobra, widzicie. Okej, i to jest taki, nie wiem na ile to przypomina stadion, to na samej, na samym dole tego, tego, no. To jest, to jest nietypowy stadion, bo tu jest dużo drzew, ale na tych, na tych drzewach dobrze widać, to znaczy inaczej, na tej karcie widać, kurwa, słowa mi się pieprzą. Co powiedziałem? Yy, że te drzewa rosną na opuszczonym stadionie i no ogólnie jest git.
Stadion coś tam?
Podoba ci się?
No.
I o to chodzi.
Czekaj, doprawię to.
Doprawię to, jakie, bo to była potrawa.
No a co to?
Idę zobaczyć, jak tam ciasto.
Dobra.
Nie no, spierdolone całkowicie. Dobra. Z tego ciasta chyba, chyba nic nie wyjdzie. Nastawiłem jeszcze raz na, na, na ten dwadzieścia minut i zobaczymy, ale, ale wątpię.
Dobra.
Trudno. No, bo chodzi o to, że jeżeli to ciasto by nam w końcu wyszło, to pokażę widzom, jeżeli są jacyś. Jeżeli to ciasto w końcu by wyszło, to pokazalibyśmy. Pokazalibyśmy, jak to się robi, przepisy, wszystko, ale jeżeli nam to ciasto nie wyjdzie, to bez sensu coś pokazywać. No, dopiero jak coś się dobrze uda, to, to będzie git i pokażemy. No, poprawiasz krzaki i, i drzewa.
No.
No, fajnie. Tak, i teraz tak. Może by coś tu jeszcze, może by coś tu jeszcze, jeszcze, jeszcze oczywiście yy, porozkminiać.
Jeżeli któryś z Was e, widzów napisze, co by rozkminiać, no to, no to możemy. Mm, fajnie, fajnie się to wychodzi. Taki mocny zarys tych, tych krzewów. No.
Nie, no może być chyba, nie? Pokaż. Czekaj.
Mm.
Teraz możesz pokazać.
No ty pokaż, ja tu mam tu, o, teraz. No, co dobrze widać, tylko, tylko nie ruszaj tym.
No dobrze.
Dobrze? No, dobrze.
Mm.
No fajnie, czyli mamy coś. Czołg na górze, potem tajemnicze coś twoje, karolkowe i na dole stary, opuszczony, dziki stadion. Dziwne w ogóle jest to, dlatego że ten stadion, który nazywa Warszawianka, jest kompletnie zaniedbany. Ośrodek, który powinien kwitnąć w różne wydarzenia sportowe, to yy, zarósł całkowicie krzakami i przychodzi tam czasem młodzież się napić, spędzić czas. Przychodzą tam czasami menele, nawalić się. Chociaż menele to raczej w centrum siedzą, w miejscu, gdzie można coś od kogoś wyżebrać. W Warszawiankę chodzi raczej taka młodzież, żeby tam sobie spędzić czas, się, się napić, nie? Takie tam. A teraz co rysujesz? O, jakaś morda?
No.
Mhm. W to jest napisane. Widzę, co to jest, co tu napisałeś. Napisałeś tu W. Mhm. Hmm, to będą, wiesz co, materiały tych rzeczy do dużego obrazu. Mogę to wszystko poprzerysowywać.
Ale no, ale to jest...
I będzie ci łatwiej tak pokazać. O. No, o, o, takie coś, fajnie. Czyli tu na górze jest czołg, obok czołgu jest U W. Tajemnicze coś. No i na dole stadion Warszawianka.
Zaniedbany obiekt sportowy, dawny i miejsce kompletnie zignorowane przez władze miasta. Dziwne, bo to jest w tak dobrym miejscu położone, na Zielonym Mokotowie. Dobry dojazd jest tam, zarówno od strony ulicy Puławskiej, jak i dla, dla chcącego nawet od Sobieskiego. No i, no i nic, no i co? Okej. Tak może? O. Okej, dobra. Czyli poza tym jednym widzem, który napisał na miłe elo, już nie odpisuje, to już nie ma nikogo teraz.
No jest zero osób.
Tak?
No, zero osób.
Co? Co? Zero. No trudno. Jak nie ma, to nie ma. Może teraz, teraz po prostu nikt nie siedzi na tym, na YouTubie.
Na YouTubie.
Czyli na kolejny raz, jeżeli będzie to piątek, to musimy chodzić później.
No.
A nie za wcześnie. Później, kiedy wszyscy raczej wracają do domu. Też piątki mało kiedy ktoś siedzi w domu, ale niektórzy sobie siedzą. Albo sobie siedzą u kogoś i też sobie oglądają YouTube'a. No i takie tam. Ty, słuchaj, zadam takie głupie pytania. Da się zrobić live'a nie na YouTubie, tylko na czym innym?
No.
Na Instagramie?
Nie może się da. Nie wiem, nie wiem.
Tego nie wiesz, dobra.
No ale mogę spróbować.
Nie teraz. Chociaż można spróbować w sumie, bo jeżeli na YouTubie nikogo nie ma, na Instagramie lub na TikToku.
No w sumie tam.
Da się?
Chyba tam.
To dawaj. No to widzowie.
Kończymy, siema.
Na razie kończymy się. No i poczekajcie i widzimy się za moment na Instagramie albo na TikToku, czyli tam, gdzie się da. Dawaj. Tu nie wciskaj, bo ten selfie stick działa tylko jako podpórka.
Siema.
Tak, tak nikogo nie ma, trudno.